W dzisiejszym materiale na tej grze mi zależy. Wiadomo, jak nie działa, to muszą być porysowane, nie? Tu mamy nieoryginalne pudło. Tutaj nie możemy oklaskiwać sukcesu. Więc myślicie, że uda się wejść do Matrixa? Okładka to drukowana jest, panie. Co to ma być? Dotarła do mnie paczka z Vinteda z porysowanymi gierkami do regeneracji. Tu będziecie mieć cenę, dałem chyba sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, ile z nich uda mi się przywrócić do życia. Zaczynamy od Mortal Kombat. Tutaj się już nie mogłem powstrzymać i spolerowałem.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
I zadziałała. Tak wygląda po polerce. Jakieś rysy zostały, ale dużo gorzej wyglądała. Także tą jedną tylko przycheatowałem. Następnie mamy dwie gierki bez pudełek. Def Jam, Fight for New York i mamy też Tomb Raiderka The Angel of Darkness. Zobaczymy, będziemy polerować. Sposób polerowania Wam podlinkuję tu. Mamy fajną gierkę w polskim wydaniu Więzienia Azkabanu. Harry Potter, tylko tu już jest mocno przytyrana. Zobaczymy, czy się uda, czy nie. Need for Speeda, Most Wanteda, Anglika, bez instrukcji. Tutaj jest w jednym miejscu więcej rys. Enter the Matrix, mniej wartościowy tytuł, ale może łatwiej go będzie spolerować dzięki temu.
Tylko żebyś się kurwa nie przeliczył.
Tomb Raider Legend. Tu mamy nieoryginalne pudło. Też przytyrana. Sonic Heroes. Mocno porysowana. Pudło angielskie. Gwiezdne Wojny. Lego. No jest sporo rysek. Wiadomo, jak nie działa, to muszą być porysowane, nie? Madagaskar. To nie wiem, a też będę próbował polerować, ale nie wiem, czy to jest tego warte.
Nie warto było, kurwa.
Driver, trójeczka. Tak. Pewnie będę Wam linkował płytki po regeneracji, jak wyglądają w prawym górnym rogu. G T A Vice City Stories. Na tej grze mi zależy, żeby ją odratować, bo angielskie pudło. Midnight Club trzy. Bez instrukcji. Tu nie powinno być problemu. Zobaczymy, Angliczek. Tutaj kolejny z tych.
Tylko że ta druk- okładka to drukowana jest, panie. Co to ma być?
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
To tak kiepsko. No dobra, płakał nie będę. I P S. Chyba to warte jest parę złotych. Zobaczymy. Dobra, to ja się biorę za robotę i wracam niebawem. Dobrze, teraz creme de la creme, czyli testujemy, co się udało zrobić z naszymi gierkami. Zaczynamy od Angel of Darkness. Będę na pewno to przyspieszał, bo by to trwało niemiłosiernie długo. O, dobry znak. Wczytało się do menu. Będę wszystkie gierki ogarniał tak, że będę rozpoczynał po prostu gameplay. Tu mamy poradniczek, więc jest git. Pierwsza giera. Następnie sprawdzimy Def Jama. Dobra, jak widać się wczytało. Niemiłosiernie długo tutaj tyle tych menu jest po drodze, że masakra, żeby się tu dostać. Czyli mamy drugą gierę. Startujemy z drugim Def Jamem. Zobaczymy, czy ten odpali. Jak widać, tutaj też się odpaliło. Także na razie mamy trzy uratowane gierki. Teraz startujemy z naszym Tomb Raiderkiem. Ten Tomb Raider sporo był porysowany, może być ciężko. No, mieli. Myśli, myśli, myśli. Ciekawe, czy coś wymyśli. Boliwia. Fajny klimat. Pamiętam, jak tą gierkę grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Super. Kolejna giera startuje. Mamy naszego Harry'ego Pottera. Szczerze powiedziawszy, to nad nim najwięcej czasu spędziłem. Żeby nie skłamać, to chyba z sześć cykli polerki przeszła płyta.
Ile?
Żeby dopiero coś można było z niej uzyskać. Zobaczymy, czy się udało.
Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
O! Bardzo mądrze powiedziane. Pasuje do tego filmu. Super, szukamy parszywka. A dla nas to oznacza, że giera uratowana. Teraz startujemy z naszym Matrixem. On był strasznie sfatygowany. Zobaczymy. Myślicie, że uda się wejść do Matrixa?
Udało się. Kolejna gierka uratowana. Ty, to fajnie, płynnie chodzi. Przyszła kolej na kolejny fajny tytuł. Need for Speed Most Wanted. Myślę, że nie ma co się zastanawiać. Samujmy to. Super. Udało się. Pamiętam, jak kumpel grał to na P C, jaka była różnica między grafiką na P S dwa a P C, to jest niesamowite. Tym razem mamy nasze Lego. Zobaczymy. Super. Udało się dostać do naszej gierki. Myślę, że będzie fajnie śmigać. Dobra, jedziemy z kolejną. Mamy naszego drivera, trójeczkę z Tannerem. Pamiętam, jak zagrywało się w dwójkę najwięcej. Można było wyjść z samochodu, niesamowite wrażenia na P S X-ie. Ale jak człowiek teraz zobaczy, to ten klatkarz jest tam straszny. Mamy intro. Super. Jest i gameplay. Można śmigać. Czyli kolejna giera. Teraz mamy nasz Midnight Club. Na razie frekwencja, wszystkie działają. No i mamy na razie menu. Pamiętam tą grę z Xboxa klasycznego. Jak kolega mi pożyczył. Człowiek jak się przesiadł z P S X-a, to było opad szczeny. Zobaczymy, czy wejdzie do gry. No i możemy ścigać się po ulicach. Także fajna sprawa. Kolejna giera uratowana. Mamy nasz Madagaskar. Przy tej gierce też się przyłożyłem, chociaż nie jest nic wiele warta. No ale jak robimy materiał, to robimy od początku do końca. Jak widać, uda się też dzisiaj pośmigać naszą zebrą. Więc kolejna giera uratowana. Ok, czas zasadzić porządnego kopa. Startujemy z P S-em. No niestety nasz P S jest pierwszą ofiarą. Wiesza się na wejściu do meczu, więc tutaj nie możemy oklaskiwać sukcesu. Niestety. Przetestujmy naszego Sonika.
No niestety chyba nie będzie nam dane pośmigać jeżykiem.
Nie za bardzo, nie?
Ja daję kurwa jedynkę.
Wisi jak widać na loadingu. Także zaraz po P S-ie druga gierka, która się nam wykrzaczyła. Niestety. Mamy naszego Mortal Kombata, którego spolerowałem wcześniej. Jak wspomniałem w materiale. No i uda się zrobić kuku naszemu Kung Lao. O! I tak oto kończymy. Super, Mortal Kombat uratowany. Na koniec zostawiłem nasz łakomy kąsek, czyli cenne Vice City Stories. Zobaczymy, czy udało się to zregenerować. No, ładnie idzie. Czy doczyta? No dawaj, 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 liczę na ciebie. Jest! No i chyba będzie dobrze. Siadamy na konia i dajemy. Uuu. Miło czasami pośmigać w tej gierce na motorku. Dokładnie. No to super. Jak widać, udało nam się uratować trzynaście gier bodajże. Prevo i Sonic odmówili posłuszeństwa. Pewnie jakbym się jeszcze im raz przyłożył, może coś by się udało, ale już nie będę się tym zajmował. Także tu macie jakiś materiał, tu możecie walnąć suba, jak się podobało, zostawić komentarz. Dzięki, że oglądaliście. Na razie, cześć!